Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo przeserdecznie w kolejnym odcinku Craft the World. Co będziemy dzisiaj robić? Będziemy dzisiaj spać. Koniecznie będziemy dzisiaj spać, słuchajcie. Chcemy porządnie naładować baterię naszym gnomom, e, bo w tym odcinku no już aż źle się będę czuł, jeżeli nie wyruszymy po trochę powalczyć. Yy, i przez trochę powalczyć mam na myśli zabicie tego wielkiego skurwysyna. Ja nagrywam to bardzo dużo do przodu, więc nie wiem tak naprawdę, e, czy to jest mądre, czy mi już nie uświadomiliście, że dostanę wpierdol, ale pewnie będzie to interesujące do oglądania, jak ten wpierdol dostaję w razie czego. Tu se to wycinamy, tu se to wycinamy. Tu żeśmy trochę kamienia powydobywali i to jest spoko. Tu prace trwają. Tu są wykopaliska całe duże. Trochę opanowane przez potwory pomalutku. Do tego typu nie będziemy się przebijać. To może pójdziemy sobie tutaj, co? Patrzę, gdzie tu mam jeszcze coś do wydobycia. Tu jest coś pokazane, bo ja wiem, czy tu coś jest. Tutaj prędzej są jakieś rzeczy. Tutaj jest, są jakieś złoża całkiem spore. Dobra, to spróbujmy może udać się tutaj. Tu jest też jakaś kopalnia moja. Dobra, to tu możemy zejść. Zniszczmy tylko to. I będziemy mogli tutaj pozłazić, no nie? I tu już widzę, że mam jakąś komnatę. Tu możemy sobie kopać w ten sposób w takim razie. Tu zrobimy tak. I powydobywamy troszeczkę. Postawimy taki portal trójkowy. Tutaj też szczury nam nie przeszkadzają, jeśli mam być szczery. Tutaj pomost. Ktoś tam przyjdzie tu sobie. Po co ty z tymi liśćmi tu przyszedłeś? Bez sensu. Ktoś tu nie może przejść. A, ktoś cały czas próbują tę drabinkę podnieść, nie? Ale nie, no nie mogą. Ciężko się dziwić, że nie mogą. Dobra, i co my chcemy zrobić? Teraz zaraz obróbka kamienia będzie, ale popatrzmy na to rolnictwo. Co my tu możemy zrobić? Płot na farmę. E, nie daje zbyt dużo chyba, więc nie. E, co możemy dalej zrobić? Mąka z trzech ziaren. Ziarna, ziaren mam piętnaście. Spoko, zróbmy mąkę. Potrzebujemy młyna, no dobrze. Młyn. E, młyn możemy zrobić, super. I zróbmy sobie młyn, żeby mieć już go jako budynek. Tak naprawdę jakieś deski, jakieś gwoździe, jakieś kamienie, jakieś drewno. Robimy młyn, młyn musimy skonstruować. Zobacz, coś możemy robić w młynu. Ziarno. Z pszenicy robimy ziarno. A, możemy to zrobić po prostu od tak. I rolnictwo będziemy mieli zaliczone, jak to zrobimy. Więc ja patrzę, gdzie pszenica jest na zewnątrz, słuchajcie. A widzę, że jest tu. I to oznacza, że jak ją pozbieramy, e, to może być za spoko. Niepotrzebnie dwójkowy portal, totalnie bez sensu. Mam takie poczucie. Krasnoludy atakowane, bo tu walczą z dzikiem, spoko. Księga górnika, super. Bardzo mi się to podoba.
Tu budujemy bloki. A nie można, bo tu są... O kurwa, ale na głupi ryj se spadnie. Dobra, na szczęście nie. No i spoko. Tu coś mamy, zaraz już widzę. Zbyt daleko od obszaru badań? Nie, nie, nie. Zobaczcie, co my tu mamy. Dzień dobry, jest beholder i są te skurwysyny. Tu sobie wydobywamy to całe srebro, jeśli się nie mylę. Mamy trochę tego sreberka. Jak to jest żelazo, to też spoko. Nie przeszkadza nam to. Tu sobie wydobywamy, tu sobie wydobywamy. To jest srebro, to co teraz kopię. To spoko, zajebiście. Tu sobie kopcie. Tu sobie kopcie. Bo tu jest żelazo, tu zaraz po żelazo pójdziemy i tu jest węgiel tak samo. No na razie niech tutaj kopią, bardzo ładnie, to im wychodzi przynajmniej. Tutaj są jakieś drzewa, tu są T T, dobrze. Jak tam zdrowotnie, słuchajcie, się czujecie? Bardzo dobrze, z tego co widzę. To nam przybył iglasty kryształ, cokolwiek to jest. E, czy tu mamy już młyn? Gdzie jest młyn? We młynie, we młynie, poczciwy panie. Młyna jeszcze nie mamy. Niestety. Dwóch bezrobotnych, a dlaczego? Szuka drogi. Dobra, słuchajcie, skoro wy tak już szukacie tej drogi, zetnijcie to tu, tego zabijcie, to zetnijcie. Poustawiam wam te drabinki, tak szczerze. Niech oni już tam wejdą i niech już to zrobią, bo to szlak trafia po prostu człowieka. No, tak będzie sensownie. Żeby wzięli już tę drabinę, bo po prostu jest tyle zabawy z tym. Buduj tu bloki. Krasnoludy atakowane, to oczywiście walka z dzikiem, spoko, ale pięknie się drzewo rozpadło. Dużo wszystkiego, dużo skóry, dużo mięsa. Tutaj elegancko kopią, oczywiście ostrożnie, żeby nie powpadać w jakieś głupotki. Tu zbudujemy podesty. Tu będziemy mogli wykopać za chwilę. Tu możemy wykopać, tu możemy. Jestem atakowany. Dobra, tego ziutka sobie zabijemy. No bez sensu, po co aż trzech? Jeden wystarczy. No dobra. Jakoś im się tu udało wspiąć, ale nadal im to idzie bardzo, bardzo przeciętnie, jeśli mam być szczery. Czy ktoś tu się udał? Udał się. I mam dużo pszenicy, to znaczy, że mam ziarna. To oznacza, że mogę zrobić ziarna i tak naprawdę to rolnictwo będę miał na momencie zrobione. No dobra, jeszcze trochę. Ale mam dużo ziaren. Jak mam dużo ziaren i zaraz zbuduję młyn. Mam już młyn? Jeszcze nie. Dobra, to postawię sobie tutaj, żeby śledzić, jak to wygląda. Jak postawię młyn, to porobimy trochę mąki i będzie sztos, jeżeli o to chodzi. Na dachu ten młyn dam nawet. A co mi tam? To pojadę po emocjach. Co mi tam? Nie wiem, jak tam dojść. No nie wiem, może wystarczy nie być zjebanym. Dziękuję. To bardzo ładnie porobili. Tu rozwalajcie. Tu nie możesz, dobra, spoko, kumam. Tu możesz za to. Są jakieś larwensy.
Ten se tutaj kopie i podniszcza, spoko, rozumiem. Nie, nie niszcz, bo to są dwie larwy. Bez sensu. Zgarniesz tu monetę i tyle styknie, tak naprawdę póki co. Tu są pajęczarze. Trochę tej many zużywamy, ale za chwilę nowy level, więc bez problemu. Kolejny, kolejny skrzacik do pomocy nam. Tu sobie obserwujemy to wszystko. Tu się zesracie, a nie wejdziecie, dobra. Tu mamy szczurzyska już, czyli zmniejsza się komfort. Um, ile tu w ogóle wynosi ten komfort nasz? Nie mam pojęcia, dobra. Ale te szczury to nic dobrego. Jedzenia jeszcze trochę mają, te moje skrzaty. Więc to jest bardzo w porządku. Tu, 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 tu się próbują coś zrobić, ale się zesrają na ryj głupi oczywiście. Nadchodzi dzień. W następnej nocy mamy atak, spoko. To tak, wytnijmy się tutaj z tymi rzeczami i zaraz poustawiamy tu pułapki i barykady, bo zawsze od prawej strony idą, praktycznie zawsze, no. Może nie zawsze, ale bardzo, bardzo często idą od prawej strony. Tu możecie sobie ładnie pozbierać tych rzeczy. Dobra, ale muszą tam pozłazić najpierw. No, jakiś robak zaatakował, spoko. Mamy młyn, cudownie. Ustawmy go tutaj. Tutaj. Na dachu mamy jeszcze miejsce na masę rzeczy. I teraz tak, przenieśmy, tu są te pułapkęsy wszystkie. Drewniane zasieki, drewniane sidła. Poustawiajmy to naprawdę tak. I sidła tak. To nie powinno chyba przeszkodzić w poroście drzew, prawda? Tu se postawmy na wszelki wypadek. Tak i tak. Super. To nam powinno dosyć mocno pomóc w obronie bazy. No jak tu nie będzie drzew, to trudno, tak? To przynajmniej będziemy dobrze obudowani pod tym względem, ale wydaje mi się, że powinny rosnąć pomimo wszystko te drzewka. Tu by się przydało wysłać ich portalem, żeby pozbierali, bo to jest moneta. Monety są bardzo ważne. dwadzieścia osiem ich już mamy. Tu jest gniazdo pająków. No i co? Przetrwujemy, przetrwamy atak. Nie powinno nas to zbyt dużo zdrowia kosztować. I lecimy na ziutka. Na tego ziutka tutaj. Tu jesteśmy już praktycznie przygotowani do pójścia na niego. W tym odcinku, no muszę, no nie ma opcji, nie? Musimy iść na tego ziutka po prostu, bo inaczej to koniec. Ładnie, tutaj porobione wszystko. Zaczerpnij wodę stąd. Zgarniajcie to. Super. Póki leży to brać. Jest młyn, możemy robić mąkę. Kamienne pomosty. Tutaj ktoś tam chyba robi, czy coś. Jest mąka. Mąkę robimy z trzech ziaren. Tu są ziarna. A, zróbmy dziesięć tej mąki, czy coś. Ważne, żeby rolnictwo pchnąć do przodu i to zaraz będzie zrobione. Obróbka kamienia też zakurwia i w końcu się dokona, e, bo będą pracować. Tylko do tego może jeszcze jeden warsztat zrobimy. Do warsztatu potrzebuję duży stół. Zróbcie ze dwa duże stoły i na dachach postawimy dwa warsztaty. Albo tu postawimy dwa, właśnie, postawimy jeszcze dwa warsztaty, jak będę miał te duże stoły. To będzie dosyć istotne. Poróbcie tutaj póki co. Super.
No to tutaj widzę, że nie rosną drzewa. No spoko, nie szkodzi. Nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Jeśli mam być szczery. Tak szczerze, to zaraz zrobimy tak, że tu postawimy sobie drabinę i zrobimy sobie piętrowy las drzewa po prostu tutaj, nie? Taki sad piętrowy, bo będziemy mogli ziemi tak nastawiać. Chyba że ziemia musi być połączona, wiecie o co chodzi, z podstawą, żeby mogło tak się dziać. Zobaczymy za chwilę. Ty już tu mieliśmy łąkę, czyli zarówno rolnictwo, jak i podstawa obróbka kamienia idą. Są dwie rzeczy, które możemy puszować w tym momencie. No i robimy to, robimy to, więc spoko. Trochę bezrobotnych was jest tutaj, z tego co widzę. A kto robi warsztaty na przykład? Duże stoły, dobra. Jak mamy duże... A mamy te domy żaboliszka jeszcze do ustawienia. Zobaczcie, my tego dalej nie zrobiliśmy. A jak my to tu możemy ustawić na przykład? Kurde. Myślałem tu na dachu, ale to bez sensu. Duży jest ten przedmiot, ten dom żaboliszka, rozumiem. Trzy pola zajmuje. Ojejku. Ojojoj. Co ja mam zrobić? Dobra, zróbmy tak. Poustawiajcie tu ziemię. Buduj bloki. Idźcie poustawiać tu ziemię. Tutaj ty se mielisz we młynie, dobrze. We młynie, we młynie, uczciwy panie. E, tutaj do podstawowej obróbki warsztat. Robimy dwa war-, jeden. Aha, jeszcze jeden kilo potrzebuję metalowy. Dobrze. E, jeszcze jeden. Aha, kilo to chwilę zajmie. Dobra, ale możemy drugi warsztat już ustawić. Tak naprawdę, bo go mamy. I trochę nam to przyspieszy produkcję tych kamieni. Jakim cudem wy jesteście bezrobotni, chłopaki? Słuchajcie. Jest dziwna, dziwna sprawa, że wy jesteście bezrobotni, kiedy jest tyle kamieni do zrobienia. Co? A, bo jeden pracuje i robi, reszta patrzy. Dobra, kumam. Za minutę będą te ludki leśne. Więc A S A P tutaj dobudujmy te bloki. Tutaj postawmy dwie, dwie drabiny, zaraz zobaczycie. Jaki jest plan. Dobra, tu nie można, bo tu trzeba rozebrać drewniane sidła, jak najbardziej. Zaczerpnij wodę se ktoś, tam nie wiem, coś tam. Rozbierz drewniane sidła. Dobra, mamy drabinę. Buduj bloki. Spoko, mamy jeszcze dwadzieścia cztery sekundy. Jak się dobrze zepniecie, to jeszcze te domy tych żaboliszków poustawiamy. Super. Nie wiem, na przykład tak właśnie. Cośkolwiek. Dlaczego pozwalacie sobie mieć wolne? O nie, z lewej strony je są, ale gówno. Wszystko poustawiłem z prawej strony do obrony, bo tam zawsze było. I chuj, dobra. Okej, zbierać się tu. O kurwa, beholder, jest ostro. Będzie hardo w chuj. Trzeba tu będzie jeszcze jakieś coś czuję. No bo to są zasieki. Spoko, to przez jakiś czas ich powstrzyma, ale nie na długo. Beholder tam wleciał, dobrze.
Nie, co ty robisz? O Jezus. Ja pieprzę, to bardzo niedobrze wygląda generalnie. Jeśli mam być szczery. Marnujemy tu manę, ale zróbmy to na bezpiecznie. Dobra, beholder tam pękł sobie. Idźcie tu. Przegrupować się i walczyć. Z tamtej strony nic nie idzie. Co? O, patrzcie, mamy las na górze, super. Dobra. O, tu są dwa beholdery nawet. Kurwa, ja nie wiem, czy ja chcę je uwalniać. Czy chcę się próbować z nim. Jeszcze będę miał czas, żeby się z nim próbować. Srać to. Wracajmy do bazy. Tak naprawdę. Niech oni tam będą, jak se chcą. Zdechną zaraz. Dobra, tu jest to porobione. Tu musimy rozbić. Tu musimy rozbić. Czemu nie można tu domu żaboliszka zrobić? Rób, rób, rób. Stawiaj, stawiaj. Tutaj ziemię. Dobrze, na fuksie bardzo. Nowe zadanie. Woo! Rolnictwo zrobione. Zaawansowane kucharstwo następne, bez questa dużego niestety. Piec kamienny musimy zrobić, spoko. Dwie kamienne ściany. Kamień. Garnek. Węgiel. Ruda żelaza. Zróbmy ze dwa piece na przykład. Tu mamy w ramach tego wszystkiego chochle na przykład. Dobrze, zróbmy chochle. Ze dwie. Ze dwie chochle. I tu mamy teraz ciastko, jabłecznik, chleb. To wszystko z mąki możemy robić. Super. Bardzo fajnie to wygląda. Podstawowa obróbka kamienia, czekamy. Czekamy, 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 aż się zrobią. Niestety mamy już te warsztaty, musimy je tylko poumieszczać, prawda? Dobrze mówię, jest jeszcze jeden warsztat. Um, tu potrzebuję warsztat. Nie, nie ma jeszcze jednego warsztatu. Mamy jeden tu umieszczony i pracuje. No dobra, niech tak będzie. Spróbuj tutaj, spróbujcie tutaj ten dom żaboliszka postawić. Tutaj drabinę damy. Dobra, tam sobie te beholdery są. Ludziks, ludziks. Absolutnie mi to nie przeszkadza. Dobra, czy ktoś się musi wyspać? Praktycznie nie. Dobra, to jak wstanie dzień, idziemy na ziutkę jeszcze. Tu się zesrali. Nie wiem, nikt tu się nie kwapi, żeby ten dom postawić. To jest dla mnie... A co tu się stało? Nie wiem. Szczurzyska biegają. Nie mam pojęcia, czemu tu nie... Aha, ja wiem dlaczego, widzę. Bo nie ma jak tam wejść. Potrzeba tutaj dwa razy ziemię ustawić. Lać to. Stawiajcie tu ziemię, wycinajcie tam wtedy. Wy dowracajcie do roboty.
Co? Gdzie wy biegacie tak ochoczo? Tutaj stawiajcie, słuchajcie, ziemię. Dobrze. I drugą, i dobrze. I dom żaboliszka można. Można wyciąć te drzewa tutaj. Cudo. A, ja się dziwiłem, czemu tu jest bałagan. No tak. Drzewa powyrastały, teraz trzeba tu iść. Dobra, dobra, działamy. Spokojnie, mamy cały dzionek na to. Nie spieszy nam się jakoś turbo, turbo. Co tam dalej badamy? Mąkę jeszcze mielę. Ściany sobie robią. Kucharstwo se idzie. Mamy piece zrobione. Cudownie. Skoro mamy zrobione piece, nie wiem, możemy dać je tu. Tutaj powiedzmy taka żywnościowa gospodarka się zaczęła robić w tym miejscu. Tu se expik cały czas pomalutku idzie. Dom żaboliszka. No i ustawcie ich czterech. Wreszcie, niech ktoś to zbuduje. I jest. Populacja zero na jeden, nowa za piętnaście sekund. Super. Ustawmy ich jeszcze kilka w takim razie. To już wywalić musimy. Muszą mieć przynajmniej jedną kratkę odstępu od siebie, ok? Dobra, to ustawmy ich tu trzy nawet. Populacja jeden za dwa. Nowa za dwieście siedemdziesiąt pięć sekund. No dobra, zobaczymy, jak się sprawdzicie. Słuchajcie, w takim razie, jak potwory tu przyjdą. Dobra, czy tu już jest wszystko porobione? Jest piecyk zrobiony, czyli możemy na przykład zrobić ciastko. Dobra, damy węgiel i damy mąkę, bo je trochę zrobiliśmy. Super, mamy w chuj ciastek, podoba mi się to. Jabłecznik, dajemy oczywiście jabłko, e, mąkę, wodę, jajko, węgiel. Ło, mamy jabłeczniki, cudownie. Do chleba też trzeba mąki, ale mąki na razie nie mamy, mąki jeszcze trochę się robi, spoko. Dobra, ja bym tak przerwał te wasze tutaj robienie wszelakie hopy i baby. I słuchajcie, no nie chcę być niemiły, ale hmm, jak tutaj to podejść? Dobra, tu trzeba będzie pomościki zbudować jakieś, żeby oni mogli sensownie stanąć na jednym miejscu. Tutaj robimy pomosty. Buduj bloki. Tutaj to wykopiemy. Teraz jeszcze nie można, ale zaraz będzie. Zaraz im tu flagę ustawimy. Jak tylko tu przyjdą. Dobra, tu za cały czas coś tam robią, spoko. Część zaraz przyjdzie tam przygotować. Co to jest? O, jest żaboliszek, zajebisty, cześć! Ale fajny, o kurna. Super. Zajebiście on wygląda. Podoba mi się to. Ale fajny. Kurna, wygląda jak kozak totalny.
Dobrze, wziąłeś mostki ze sobą. To się chwali, przyjacielu. No i co ty kminisz? Połóż tu ten mostek. Nowe zadanie. Dobra, podstawowa obróbka kamienia zrobiona. Eksperckie budownictwo, zaawansowane kucharstwo. Żadnych questów niestety, chociaż jeden quest by mnie bardzo uratował. Czemu nie mogę zaawansowanej obróbki kamienia? Potrzebuję... A, dekoracje, czyli eksperckie budownictwo. Dobra, czyli co? Drewniana wieża. Automatycznie strzela strzałami w potwory. Zobaczcie, to już jest zajebiste całkiem. Iglica. Najwyższa część zamkowych wież. Kwadratowe okno mamy tutaj. Tymczasowa drabina. Pozwala krasnoludowi stawić kilka tymczasowych szczebli drabiny w celu dotarcia do miejsca docelowego. To jest świetne, żeby im zrobić. Wytrzymały plecak. Tu mamy lepszy plecak. Zwiększa ilość rzeczy o dwie. Super. Bardzo fajne rzeczy. A, to ty przyniosłeś jeden pomościk, tak? Co wy tutaj robicie? Zagłupki, dobra. Srać was, kurwa. Stawać tu. Wejdziemy, kurwa, od góry do niego i chuj. Tylko tu musicie stanąć. I być chętni do robienia czegokolwiek. Dobra, no spoko, w chuju z tym. Idziemy tu się lać. Gorzej, że nam z kryjówkę w tym czasie będą pewnie atakować, ale dobra, trudno. Może nie doskoczą. Idziemy się lać. I chuj. Będziemy atakować jego, tylko ktoś to musi rozebrać. No coś wy paszteciarze głupie, jakie są downy, zobaczcie. Jak mają tu, to nie będą nic robić poza walką. Okej, kumam jak to działa. No to musimy tędy się przebić. To jest turbo ważne, więc musicie wszyscy tu zostać. O nie, oni zaczynają wracać. A ja przebijam się właśnie do niego. Tu jest walka. To jest walka, bando idiotów. Zobaczcie. Nie bądźcie tam atakowane, chodźcie tu. Głupie krasnale. Ja pierdolę. Chodźcie tu na niego, wszystkie. Nie obchodzi mnie, co tam jest z wami, że się sracie na ryj. Jakby wszystkie naraz tu wleciały, to by nie było problemu. Kim ty jesteś? Opiekun, bardzo duże zagrożenie. Starożytne zwoje portalu są strzeżone przez ogromnych strażników. Są jednak podatni na broń wykonaną z mitrilu, najtwardszego ze wszystkich... Myślę, że tutaj cokolwiek zrobię. Dobra, nie, uciekać. Wycofujemy się. Na niego trzeba mieć broń z mitrilu, to prawda. On za mocno leje. No. <laughs> Ale żeśmy wjeb dostali. No ale dobra, przynajmniej wreszcie spróbowaliśmy, nie? Wreszcie cokolwiek. Tak naprawdę. No to na nich trzeba mieć broń z mitrilu. Bezwzględnie. Metalową skrzynię możemy zrobić. No to co? Trzeba się rozbudowywać w takim razie, słuchajcie. No i jeszcze trochę tutaj do tego to potrwa. Okej, ale póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.